Porzucone statki stoją sobie w Niemczech na takich parkingach opuszczonych. Zobaczcie, jak to wygląda. Audik. To tak długo musi już stać tutaj. Patrzcie, B M K, a tutaj ten ulep stoi z Polski. Nie wiem, co to jest w ogóle za auto, ale stoi na polskich tablicach. E trzy sześć w cabrio. Też jakiś ulep. Audi. Corsa. O, tu mamy Fiaciura, kurde. To już są samochody. Tutaj widać też stoi coś podobnego. O, G M C z drużyny A. Scirocco, Scirocco, Scirocco. Tutaj przyczepki. Dzisiaj jazda na rowerku. Także można coś pooglądać sobie. Takie gdzieś zawsze znaleźć jakieś statki stojące. Długo tutaj to musi stać, naprawdę długo. Five speed. Fiacik. Five speed. Co to kurde jest? Nawet nie widziałem jeszcze takich sprzętów. Czekajcie, zejdę. No, w skórkach. Skórka kierowcy. Mocno niezniszczona. Bertone. Ale wóz śmieszny, kurde. Szkoda, że to tak stoi i marnieje. Taki samochód. Dwa w sumie, dwa podobne. Scirocco. Jaka deska z tyłu. Boombox dobry musiał być. Poparkowane. Nie można. Tutaj jaki wóz. Z drużyny A. Fajne kapcie ma. No skubane, szerokie dość. No ale długo stoi to wszystko. Co w środku? Nic nie widać. No ale z boku to nieźle wygląda. Ale zielony, zapyziały. Jakie fotele zajebiste. Lampeczka. Fotel, kurde, jak dla króla.
Dużo takich rzeczy stoi. Będę nagrywał coraz takie odcineczki. Zobaczcie, tu już szyba wybita jest nawet. Co tu mamy? Nie napisane, czy to jakimś z większym jakimś motorem, czy nie. W manualu porozgrabiane już, kurde, stoi sobie. Tu mamy B M K, co tu jest? M trzy. <laughs> Kominy. W cabrio, patrzcie jaki dach, kurczę. W manualu nic więcej nie widać, ale długo stoi, bardzo długo stoi, zobaczcie. Kurczę, cyknę parę zdjęć. No a tutaj mamy zagadkę. Zagadka naprawdę i to na polskich tablicach. Co to jest za samochód? Naprawdę nie mam pojęcia, co to jest za ulep. Idziemy, zobaczymy. Jakaś Calibra, kurde, może. A jak? To jest Calibra. To jest Calibra. Calibra stuningowana przez polskiego inżyniera. <laughs> Ale kurde, co to jest? Co to jest? Ale klapa jaka. O, masakra. No kiedyś taka moda była, ale pajęczyny. Dobra, przejdę. Kiedyś taka moda była na takie tuningi. Tam widać kobra do zmiany biegów. Ile to ma przejechane? Sto parę tysięcy? Fotele jakie? Z przodu jeszcze to nagramy. Jak to wygląda. Dobry ulep. Zrobimy zdjęcia. Co tu mamy? Kolejne E cztery sześć. Ale to stoi długo. Ciekawe, ile lat to tutaj stoi. Patrzcie na to. Aż sobie meszek ro-, rośnie. Nie no, to już jest... To już musi ostro długo tutaj stać. To już musi stać srogo długo. Fotel. Nie aż taki zniszczony. Gałka od Emki. Haha. Ale to długo stoi. Calibra. Wszystko odpada. Deska, patrzcie jaka od słońca. Rozerwało deskę od słońca. Ale wóz, ja cię pierdzielę. Ktoś miał wtedy naprawdę kupę roboty przy tym samochodzie.
Co to za lampy powstawiane? Co to w ogóle jest? Ale jakiś intercooler ma. Może i turbo nawet. Cholera. Zrobię jeszcze parę zdjęć. Dobre statki, co? Naprawdę, odnalazłem. Na rowerku jazda dzisiaj. Taka. I sobie patrzę, stoją w zakamarku. Znaczy w sumie to taki nie zakamarek, ale między firmami tutaj nikt nie mieszka za bardzo. Taki duży parking jest i to sobie tutaj stoi. A zapalniczka gdzie tam jest? Kurczę. Tu jest otwarte? Pozamykane. Toyotka M R dwa. Fajny samochód tak naprawdę, M R dwa. Fajnie to wygląda, kurde, podoba mi się właśnie ten tył tutaj. Można byłoby z tego zrobić naprawdę fajny samochód. M R dwa. Szkoda, że to tak kwitnie. Tu Audik, może jakieś cztery i dwa. A telefonik. Ciach, bajera jest. No Toyotka ładna. Była kiedyś. Szkoda, że to tak kwitnie. Też długo stoi. I to bardzo. Dach zdejmowany. Fajny, fajny wóz. Zdjęcia i spadam. To taki odcineczek, słuchajcie, złomiki. Złomiki, które stoją tak sobie porzucone właśnie w Niemczech. Bardzo dużo tego jest. Będę nagrywał coraz jakieś, jak znajdę takie statki, po prostu takie filmiki będę wrzucał, robił. Ciekawostka taka, naprawdę ciekawostka, bo szkoda, że to tak stoi i po prostu, kurde no, marnuje się. Wsiadam na moją bryjkę i lecę dalej. Trzymajcie się, na razie.